I to było tak, że siedzimy dla tych, co nie było. Ich nie było. Jedziemy sobie prawym, bo nam ścinało streama, jak jechaliśmy powyżej stówki. To tam w granicach 90 parę jedziemy sobie prawym tym. I nagle mówię do Jasia, ty uważaj! I on skręcił kierownicę w tym samym momencie, no bo patrzył na drogę, ale ja nie wiem. Może mam lepsze oczy, może cokolwiek, ale po prostu jakiś kształt widziałem, bo było ciemno jak w dupie, nie? Jest w sumie środek nocy, nic nie jechało, nie było oświetlone. Kurwa. No i zajebaliśmy w to i potem schamować się nie dało. No ale wiadomo, że ten błotnik pewnie, tu jest błotnik po prawej stronie uszkodzony, a w lewym, w całym kole ten karton był jeszcze przyczepiony do podwozia i ten. No zresztą pokazałem wam tam na Instastory, nie? Na YouTube jest shot, ale są przycięty, nie widać kto kierował. <laughs> A, jeśli jeszcze to będziemy podważać, no chuj, mi tam obojętne. Mogłem nawet ja kierować. Jak wam to jakąś różnicę robi bekową. Już mi się kurwa nie chce po prostu. Telefon dzwoni, czekajcie, co odbiorę, nie wiem co to jest. Halo? Siema. Nie, nie, bojler na drodze leżał, wiesz? To cię puszczę na live w sumie, jak już gadamy.
Ważniejsze, że wam się nic nie stało, chuj w te samochody.
A czemu ja twojego numeru nie mam zapisanego, stary? Zmieniałeś?
Słucham?
Czemu ja nie mam twojego numeru?
A nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale nie zmieniałeś numeru?
Nie zmieniałem, nie.
Aha, no to nie wiem, coś głupiego się wydarza, a my gadamy czasami <laughs> przez telefon.
No właśnie, dlatego kurde nie wiem czemu, ale ten, nic się nie stało.
No. Nie.
Tylko to chciałem wiedzieć.
Nie, nie, nie. Jechaliśmy ten, prosto, wiesz, prawym tym, 90 na godzinę, czy tam 98, żeby streama nie cięło. Gadam se z widzami i nagle widzę jakiś kształt, mówię uważaj, ten też. I nagle, kurwa, zbliżamy się i na środku drogi, kurwa, dwa bojlery, nie? Przyjebaliśmy w bojler.
Co ty gadasz?
No.
Nie, no to grubo powiem ci, no to grubo.
No i potem jak tam podchodziłem, to wiesz, pasy te żółte, takie z tira, te mocowania.
Nieciekawie.
A ten bojler, kurwa, taki ciężki, <clears throat> że chciałem go złapać w łapy, wiesz, i przeciągnąć, żeby to na tym, bo to już w sumie na poboczu było.
No.
Połowa tego bojlera, chciałem go pociągnąć, kurwa, nie da rady, kurwa, z 60 kilo to waży. No.
No dobra, Nitro, najważniejsze jest, że nic się nie stało, nie? Bo się martwiłem trochę.
Zaraz wróci stream, bo jechaliśmy i patrzcie na to. Zobaczcie, tu jest jakiś bojler, który spadł z przyczepy. I to było na drodze centralnie, nie? Centralnie na drodze, jeszcze jeden karton tam jest. Jeszcze jeden karton tam jest. I by w niego, no wyleciał na drogę, nie było widać. Jasiu nie zdążył, że tak powiem, wyhamować, czy nawet tego ominąć. No pojawiło się znikąd, nie? O, proszę. I tu taka część, to od nas jest. Może to posprzątał nawet, żeby nie było, że ktoś w to.
Jeszcze więcej. No, zaraz wam pokażę. Mamy delikatnie przód rozjebany, ale raczej wrócimy. No. To wbijajcie na streamka. <laughs> Takie rzeczy się dzieją. Tu następny. Ja myślę, że my w ten przyjebaliśmy. No bo nie było czuć. W coś pustego. O, tu proszę, część jest. Dwa. No. Zaśmiecone. Tam też jakiś kołpak jest. Chyba nie tylko my wtemnęliśmy. Dziwne, że drugiego bojlera nie ma. O, tu też część. Ale mała. No, zaraz wam pokażę. No przecież jest to, że nam to... Ja muszę patrzeć, bo to są te słupki takie. Nam to pod koła wleciało. Ten styropian. Karton się gdzieś zahaczył. I shamować nawet tego nie szło. Więc no, kurwa. Ach, ale przeboje za każdym razem są. Ja nie prowadziłem jak coś, żeby nie było. <laughs> Zresztą na streamie było. <laughs> Rozmawiałem z widzami. Podnoszę głowę i mówię, uważaj, bo tak jak... <clears throat> I uderzyliśmy. No, próbowaliśmy wyminąć, no. Obym nie musiał ja za to płacić, kurwa, znowu. <laughs> No chyba to już chyba ewidentnie się nie da udowodnić, że to nie moja wina, nie? No. <laughs> Nawet teraz nie prowadziłem, ale znajdą się tacy, co nie, Nitro rozjebał nowy samochód. Patrzcie na to. Na tym styropianie jechaliśmy, tu jeszcze to. <laughs> Niesamowite. Zniszczenia! Nadkole trochę dostało. Oj, nie tak trochę. Zderzak i lampa, nie? No nic. Wiecie, to się wymontuje, to się wmontuje, nie? Ale po prostu szkoda. Więcej na streamie. Chyba będę lawetę wzywał. Mam już numer.